Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie w podcaście poświęconym obronności i nowoczesnym formom ratownictwa. Podcast ten realizowany jest w ramach projektu Nowoczesne Ratownictwo i Obronność w dwudziestą piątą rocznicę Polski w NATO, finansowanego przez Ministerstwo Obrony Narodowej w konkursie Służymy Ojczyźnie, Służymy w NATO dwadzieścia pięć lat obecności w Sojuszu w kategorii Obronność Państwa i działalność Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej. Dziś mam zaszczyt rozmawiać z wyjątkowym gościem, panem podpułkownikiem rezerwy Adamem Sołowiejem, oficerem rezerwy Wojsk Lądowych Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej. Pan pułkownik jest absolwentem prestiżowych uczelni wojskowych, takich jak Wyższa Szkoła Oficerska Wojsk Rakietowych i Artylerii imienia generała Józefa Bema w Toruniu, Akademia Obrony Narodowej oraz Bałtycka Akademia Obrony w Estonii. Na przestrzeni lat swojej służby miał okazję zdobywać doświadczenie nie tylko w kraju, ale także na misjach międzynarodowych, będąc członkiem polskiego kontyngentu wojskowego I S A F w Afganistanie oraz polskiego kontyngentu wojskowego K F O R w Kosowie. Dla pełnego zrozumienia kontekstu dodam, iż misja I S A F, czyli Międzynarodowe Siły Wsparcia Bezpieczeństwa, była realizowana pod auspicjami NATO i miała na celu zapewnienie stabilności w Afganistanie oraz wsparcie tamtejszych władz w walce z terroryzmem i odbudowie kraju. Natomiast misja K F O R, Kosovo Force, również prowadzona przez NATO, miała za zadanie utrzymanie bezpieczeństwa i stabilności na obszarze Kosowa po zakończeniu konfliktu bałkańskiego. Ale o tym będziemy za chwilę rozmawiać szerzej w dalszej części podcastu. Obecnie pan pułkownik pełni funkcję asystenta w Katedrze Nauk o Bezpieczeństwie Państwowej Akademii Nauk Stosowanych w Chełmie, gdzie dzieli się swoją wiedzą z zakresu bezpieczeństwa i obronności z kolejnymi pokoleniami studentów. Dziś porozmawiamy o jego doświadczeniach związanych ze służbą w polskich i międzynarodowych siłach zbrojnych, współpracy w ramach NATO oraz jego refleksjach na temat obronności w kontekście współczesnych wyzwań. Serdecznie zapraszam Was do wysłuchania tej niezwykle interesującej rozmowy. Panie pułkowniku, pełnił Pan służbę w ramach dwóch ważnych misji zagranicznych NATO, I S A F w Afganistanie i K F O R w Kosowie. Czy mógłby Pan opowiedzieć nam, jak wyglądała specyfika każdej z tych misji? Jakie wyzwania operacyjne pojawiły się podczas działań w Afganistanie, a jakie w Kosowie? I jak współpraca w ramach NATO wpływała na realizację tych działań?
Bardzo dziękuję za zaproszenie do udziału w tym projekcie i za możliwość podzielenia się tymi spostrzeżeniami dotyczącymi zarówno misji, jak i naszego uczestnictwa w Pakcie Północnoatlantyckim. Wracając do pytania, ta codzienność misyjna była diametralnie różna, jeśli chodzi o obie misje. Jeśli chodzi o misję w Afganistanie, to był dwa tysiące dziesiąty rok, dość, dość gorący rok na teatrze działań afgańskich i wydawać by się mogło, że te działania powodowały, że mieliśmy tam codziennie taką sytuację nieprzewidywalną, niestabilną. Jednak prawda jest taka, że codzienność z reguły była dość schematyczna i monotonna, niejednokrotnie przeplatana takimi właśnie incydentami, gdzie, gdzie trzeba się było mierzyć z sytuacjami kryzysowymi, sytuacjami, które niejednokrotnie wymykały się poza ramy typowej misji stabilizacyjnej, trzeba było podejmować działania zbrojne, ale później ta sytuacja po opanowaniu danego, danego zagrożenia znowu wracała do takiej rutyny codzienności. Ja byłem oficerem, który pełnił służbę w Centrum Operacji Taktycznych, czyli takim, takiej komórce organizacyjnej Polskich Sił Zadaniowych, zajmujących się kierowaniem działaniami na afgańskim Teatrze Działań. I moja praca to były dwunastogodzinne dyżury, na których wykonywałem swoje obowiązki, obowiązki związane głównie z realizacją zadań wsparcia ogniowego, wsparcia działań bojowych ty-, tychże sił.
Czy napotkał pan różnice kulturowe lub proceduralne, które wpływały na działania operacyjne?
Generalnie cały kontyngent w ramach przygotowań do działania w realiach Afganistanu spędził ze sobą prawie rok na wspólnych ćwiczeniach na terenie Rzeczpospolitej Polskiej i mimo że ten kontyngent był co najmniej dwunarodowy, jeżeli mówimy o tej polskiej części I S A F-u, bo służyliśmy tam z żołnierzami Armii Stanów Zjednoczonych, Gwardii ze stanu Illinois, to był okres, kiedy można było ujednolicić te, te nasze działania, także pod względem operacyjnym one nie odbiegały od siebie. Oczywiście pewne różnice kulturowe zawsze odcisną piętno na, na działalności tak dużych organizacji. Takie pierwsze przykłady tego znaleźliśmy już na Teatrze Działań w Afganistanie, gdzie oprócz współpracy z naszymi kolegami z Stanów Zjednoczonych podjęliśmy również po-, współpracę z oficerami afgańskich sił zbrojnych i afgańskiej policji.
I to już było wyzwanie, ponieważ musieliśmy te różnice kulturowe również uwzględniać zarówno w fazie planowania działań, jak i realizacji działań. Więc jak najbardziej tak, te, te, te różnice one się pojawiały. Myślę, że to jest czymś naturalnym.
A proszę powiedzieć, biorąc pod uwagę współczesne wyzwania związane z bezpieczeństwem, misja K F O R rozpoczęła się w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, miała na celu utrzymanie pokoju i stabilności w Kosowie po zakończeniu wojny na Bałkanach. Kontyngent K F O R, w tym polscy żołnierze, zapewniał wsparcie dla kosowskich służb w zakresie zapobiegania konfliktom oraz stabilizacji politycznej. Jak wyglądała ta misja, na czym polegała pana praca?
Misja na Bałkanach była misją diametralnie odmienną od tego, z czym miałem wcześniej do czynienia w Afganistanie. Tutaj element działań typowo bojowych, walki zbrojnej już nie był obecny. Swoją służbę pełniłem jako oficer, analityk zajmujący się zorganizowaną przestępczością i tak zwanymi hardlinerami i to już pozwala ukierunkować nas bardziej, jeśli chodzi o te wyzwania, z którymi przyszło się właśnie zmagać w Kosowie. To była już inna faza konfliktu na Bałkanach, związana z eskalacją działań, prowadzeniem typowych działań stabilizacyjnych i odbudową, a właściwie budową od, od podstaw państwowości Kosowa, więc zadanie sił koalicyjnych tam skupiało się przede wszystkim na uzupełnianiu braków, jeśli chodzi o zdolności obronne tego państwa, ale również skupianiu się na działaniach, które dedykowane są dla formacji typowo wewnętrznych, działaniach policyjnych, działaniach rozpoznawczych, wywiadowczych. Tam zajmowaliśmy się głównie walką ze zorganizowaną przestępczością, handlem ludźmi, przemytem, przemytem broni również i staraliśmy się utrzymywać na jak najniższym poziomie tarcia etniczne, więc to, to była specyfika misji w Kosowie.
Pamięta pan, jakie były największe wyzwania, zarówno fizyczne, jak i psychiczne, z którymi pan i pańscy współpracownicy musieliście się zmierzyć podczas służby w obu misjach? Która była trudniejsza, która miała więcej wyzwań?
Z perspektywy czasu wydaje mi się, że misja afgańska była misją, która wymagała od nas o wiele więcej, zarówno pod względem psychicznym, jak i fizycznym. Takie główne wyzwania, które nas tam spotkały, to po pierwsze trzeba było się szybko odnaleźć i zaadaptować w zupełnie nowym środowisku geograficznym.
Strefa odpowiedzialności polskich sił zadaniowych znajdowała się na płaskowyżu, który wznosił się na wysokości około dwóch i pół tysiąca metrów nad poziomem morza. Była to pustynia otoczona górami o dużych skokach temperatury. W nocy temperatura spadała poniżej zera, w dzień wzrastała niejednokrotnie do czterdziestu stopni Celsjusza w cieniu, więc już to samo było wyzwaniem, jeśli chodzi o funkcjonowanie tam. Do tego jeszcze dochodziło ryzyko utraty zdrowia, bądź też nawet życia, ponieważ byliśmy zmuszeni podejmować działania zbrojne, działania, które były wynikiem działalności partyzanckiej talibów, bądź też innych ugrupowań uznawanych na arenie międzynarodowej za terrorystyczne. I jeśli chodzi o misję na Bałkanach, no tutaj ten poziom ryzyka, poziom stresu to, to już jest zupełnie inna historia. Tutaj bardziej byliśmy skupieni jednak na tym, żeby działać na rzecz lokalnych społeczności. Byliśmy bardziej skupieni na wszystkich aspektach związanych z ograniczeniami kulturowymi chociażby, więc no to, to już było zupełnie inne środowisko.
W jaki sposób według pana zmieniła się rola Polski w NATO na przestrzeni ostatnich dwudziestu pięciu lat? Jak ocenia pan obecną pozycję naszego kraju w sojuszu?
W ciągu ostatnich dwudziestu pięciu lat nasza rola jako Rzeczpospolitej Polskiej i Polskich Sił Zbrojnych w sojuszu uległa diametralnej zmianie. Doskonale pamiętam rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, kiedy przystąpiliśmy do sojuszu i był to czas wielu wyzwań, transformacji sił zbrojnych, potrzeby unifikacji naszych działań, planowania pozostałymi członkami sojuszu. Na przestrzeni tych dwudziestu pięciu lat poprzez działalność zarówno wewnętrzną, jak również tą na arenie międzynarodowej, zaangażowanie w operacje poza granicami kraju, również te operacje o, o charakterze zbrojnym. Myślę, że z roli młodszego brata urośliśmy obecnie do roli takiego regionalnego lidera, który sforuje się raczej na państwo będące prekursorem nowych trendów, jeśli chodzi o Europę, czy też Europę Środkowo-Wschodnią. Jest to swoista odpowiedź na te wyzwania, zagrożenia, które są związane z naszym położeniem geopolitycznym, więc te dwadzieścia pięć lat to jest okres diametralnych przemian polskich sił zbrojnych.
Biorąc pod uwagę współczesne wyzwania związane z bezpieczeństwem, jakie obszary wymagają dziś największej uwagi ze strony sojuszników NATO?
Te ostatnie lata sojuszu, o których wspominaliśmy, to były również lata zmiany doktryny sojuszu. To były lata, kiedy w różny sposób państwa sojuszu postrzegały swoje środowisko bezpieczeństwa, w tym zagrożenia płynące z tego środowiska. I szczególnie początek lat dwutysięcznych to był okres, kiedy odchodziliśmy jako sojusz od postrzegania zagrożeń w kontekście wybuchu pełnoskalowego konfliktu. Skupialiśmy się bardziej na działaniach ekspedycyjnych, co wiązało się z redukcją sił zbrojnych. To również wiązało się z odejściem od powszechnego obowiązku służby wojskowej w wielu krajach sojuszu, w tym również Rzeczpospolitej. To wiązało się również z budowaniem siły zbrojnej, która była przygotowana na szybkie reagowanie w odległych rejonach świata. Niemniej jednak nasze trudne wschodnie sąsiedztwo jako tego państwa frontowego sojuszu spowodowało, że musieliśmy na nowo zredefiniować politykę bezpieczeństwa, zredefiniować zagrożenia. I tutaj głównym wyzwaniem, jeśli chodzi o sojusz, jest odbudowa zdolności, które można określić jako zdolnościami zimnowojennymi, czyli do odstraszania potencjalnego przeciwnika, do odciągnięcia go od podejmowania decyzji związanych z roszczeniami terytorialnymi, czy też konfliktem zbrojnym z którymkolwiek z członków NATO. Niemniej jednak trzeba mieć również na uwadze budowanie takiej siły militarnej, która mogłaby sprostać wyzwaniom wojny pełnoskalowej. I to w dalszym ciągu jest główne wyzwanie sojuszu.
Obecnie jest pan wykładowcą. Jakie wartości i umiejętności stara się pan przekazywać studentom Katedrze Nauk o Bezpieczeństwie? Jakie aspekty służby uważa pan za szczególnie cenne dziś dla młodych pokoleń?
Mając tą rzadką możliwość pracy z młodymi ludźmi, z młodym pokoleniem i to ludźmi, którzy przychodząc na studia na kierunku obronności, deklarują się, że chcą się wiązać z sektorem obrony w ten czy inny sposób, czy też z sektorem bezpieczeństwa wewnętrznego. Staram się przypominać o rzeczach, które wydawać by się mogły trywialne, czyli o cnotach obywatelskich. Tutaj chciałbym zwrócić uwagę, że często Młodzi ludzie kierują się przy swoich wyborach takimi czynnikami jak rynek pracy, chociażby rozwój kariery zawodowej, ale tutaj jeśli chodzi o sektor obronny, jeżeli chcą związać się z siłami zbrojnymi, czy też służbami, inspekcjami, strażami, zawsze przypominam, że pierwszą taką podstawową rzeczą, której powinni pamiętać, to są nasze obowiązki wynikające z konstytucji, czyli że tą wolność, którą nam dano, ciągle musimy pielęgnować, a pielęgnować ją możemy dając coś od siebie, wypełniając obywatelskie obowiązki, w tym obowiązek do obrony Rzeczpospolitej. Swoim studentom mówię, że bezpieczeństwo to nie tylko prawo, ale też obowiązek do spełnienia w ramach jego budowania, w ramach utrzymania bezpieczeństwa. Ewentualne związanie się z siłami zbrojnymi, czy też służbami, inspekcjami i strażami to również zmiana perspektywy spoglądania na siebie. To, to nie jest perspektywa oparta na ja, tylko perspektywa oparta na my. I pojedyncza jednostka ma niewielkie znaczenie w dużych organizacjach, takie jak siły zbrojne czy służby, inspekcje i straże. Ona wnosi swój wkład, niemniej jednak tylko działanie zespołowe jest tutaj wyznacznikiem budowania realnych zdolności w tym zakresie.
Widzi pan przyszłość współpracy grup cywilnych ze służbami, ewentualnie osobami, które chcą w jakiś sposób działać w zakresie obronności w mniej formalny sposób, właśnie poprzez organizowanie się w grupach, szkolenie się też prywatnie w różnych obszarach. Uważa pan, że ma to sens dzisiaj?
To jest bardzo trafne pytanie, biorąc pod uwagę tą specyfikę konfliktów zbrojnych, z którą możemy się spotkać chociażby w naszej części Europy. Te konflikty mocno ewoluowały. Tutaj narzędziem, które było do tej pory uważane jako panaceum na tego typu zagrożenia, jakim są siły zbrojne, posługiwaliśmy się dość swobodnie. Niemniej jednak, jeśli chodzi o pierwszą fazę konfliktu, tak zwaną fazę gorącą, jak najbardziej siły zbrojne sprawdzają się w tym zakresie, ponieważ to one są predysponowane do, do użycia, do użycia wszelkich dostępnych sił, środków i metod do tego, aby radzić sobie z agresją chociażby. Ale już w fazie stabilizacji czy w fazie odbudowy organizacja wojskowa nie posiada tak dobrze wykształconych predyspozycji jak elementy, które wyłaniają się z, chociażby z organizacji społecznych, z organizacji związanych z trzecim sektorem.
Czy zauważył pan wzrost zainteresowania tematyką bezpieczeństwa wśród swoich studentów?
Na przestrzeni lat, które poświęciłem zarówno współpracy, będąc jeszcze oficerem w służbie czynnej, współpracy z organizacjami zajmującymi się edukacją na rzecz obronności, jak również z tych doświadczeń wynikających z mojej obecnej pracy w Państwowej Akademii Nauk Stosowanych, wynika, że to zainteresowanie wzrasta. Myślę, że jest to pokłosie wielu czynników. Jednym z nich jest działanie systemu edukacji w naszym kraju, zwłaszcza od, od najmłodszych lat, pojawienie się w szkolnictwie klas mundurowych, klas o profilach służb mundurowych, klas specjalizowanych. To ma bezpośrednie przełożenie również na chęć kontynuowania studiów na kierunkach związanych z obronnością, a to z kolei jest kopalnia kadr dla służb, inspekcji, straży, również z sektora prywatnego czy, czy organizacji społecznych.
Czy jest coś, co z perspektywy czasu postrzega pan inaczej, patrząc na swoje doświadczenia z misji zagranicznych, ale także z perspektywy czynnej służby?
W kontekście swojego postrzegania celowości działań, jeśli chodzi o misje zagraniczne, mógłbym się odnieść właśnie do, do naszej obecności w Afganistanie. W dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy miałem zaszczyt i przyjemność służyć z moimi kolegami na Afgańskim Teatrze Działań, nigdy nie podważałem zasady celowości tejże misji. Byliśmy skupieni na swoich zadaniach, z reguły zadaniach na szczeblu taktycznym czy zadaniach szczebla operacyjnego, ale teraz z perspektywy czasu, kiedy widzę, w jaki sposób został spożytkowany ten wieloletni wysiłek, okupiony również ofiarami, ofiarami śmiertelnymi. Wielu naszych kolegów poświęciło życie dla tej misji, to wydaje mi się, że my jako państwo nie, nie do końca, do końca spożytkowaliśmy ten, ten wysiłek. Z jednej strony jak najbardziej budowaliśmy wiarygodność polskich sił zbrojnych, budowaliśmy kompetencje w sojuszu, udowadnialiśmy, że tak, my jesteśmy tym krajem, tym państwem i tą organizacją, która bez wahania stanie ramię w ramię z naszymi sojusznikami. Ale z drugiej strony, jeżeli rozpatrywać to w kategoriach interesu narodowego, chociażby w aspekcie ekonomicznym czy społecznym, wydaje mi się, że tutaj mamy pewien niedosyt.
My również pozostawiamy naszych słuchaczy z pewnym niedosytem, bo trudno w jednej rozmowie wyczerpać tak bogaty życiorys i doświadczenia, jakie pan pułkownik zdobył na przestrzeni lat. Panie pułkowniku, rozmowa z panem była nie tylko inspirującą lekcją historii i doświadczenia, ale również przypomnieniem o poświęceniu, jakie niesie ze sobą służba wojskowa. Poruszane przez pana tematy, szczególnie związane z misjami w Afganistanie i Kosowie, dały nam głębszy wgląd w realia, które często są dla nas cywilów jedynie odległym echem. To był dla mnie ogromny zaszczyt móc z panem porozmawiać, a naszym słuchaczom pozostawiamy otwarte drzwi do kolejnych spotkań i refleksji na temat roli, jaką wojsko odgrywa zarówno w obronie naszego kraju, jak i na arenie międzynarodowej. Dziękuję serdecznie za tę niezwykle wartościową rozmowę. A ja przypomnę, że podcast ten realizowany jest w ramach projektu Nowoczesne Ratownictwo i Obronność w dwudziestą piątą rocznicę Polski w NATO, projektu finansowanego przez Ministerstwo Obrony Narodowej w konkursie Służymy Ojczyźnie, Służymy w NATO dwadzieścia pięć lat obecności w Sojuszu w kategorii Obronność Państwa i działalność Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej.